Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj filmik nie z ogrodu, ale z kuchni. I chcę Wam tutaj pokazać moje ostatnie zdobyczne pomidorki. Zdobyczne właściwie te, które rosły w szklarni, które można było pozbierać i były już ładnie dojrzałe. Mamy tutaj pełną gamę kolorów, kształtów paseczkowych. Zobaczcie, zielone, żółte, czerwone. Są również takie z delikatnym meszkiem. To jest ten pomidorek z tymi właśnie liściami, pokryty takim delikatnym meszkiem i pomidorki również takie są. Są pokryte takim meszkiem. Tak, coś takiego jak na brzoskwini. Pomidorek czerwono-zielony. W smaku nie jest za ciekawy, ale jest bardzo plenny. Do tej pory mi bardzo obficie kwitnie cały czas. Pomidorek rośnie u mnie i w tunelu foliowym, i w szklarni. I po prostu daję mu wolną rękę. Nie przycinam ani na jeden, ani na dwa pędy. Bardziej jest to taki pokrój krzaczasty, ale tylko wyglądem mnie zachwycił, powiem Wam. Smakiem nic, wygląd ma przepiękny, ale to tylko tyle. No i mamy tutaj różne odmiany pomidorów. Ale dzisiaj nie o pomidorach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak ja pozyskuję sobie nasionka pomidorów. Zobaczcie, tutaj mamy również takie. No i żółto-fioletowe. No i jakie pomidorki wybrać do zebrania sobie własnych nasion. Do tego najlepiej wybrać najgorsze pomidorki, które najgorzej wyglądają, które są już przejrzałe, brzydko wyglądające, tak jak na przykład ten. Warto już go przeznaczyć na nasiona. Czy takie bardzo pękające, czy już takie troszkę, y, które będą pleśnieć za chwilkę. Tutaj mam również takiego pomidorka. Najlepiej właśnie takie okazy wybrać na to, aby pozyskać sobie własne nasiona. Czy takie popękane. No i ja Wam pokażę, jak ja pozyskuję swoje nasionka. Do tego weźmiemy sobie pomidorka, który jeszcze gorzej wygląda niż te. Jest on taki. Zobaczcie, jak wygląda. Bardzo brzydko.
Ale nasionka są pełnowartościowe i warto z takiego pomidorka sobie je pozbierać. On już jest przejrzały, pęka z każdej strony. No i właśnie ten pomidorek sobie rozkroimy i pozbieramy nasionka. Jest to odmiana Sartro Royce. Bardzo przepyszny pomidorek z miękką skórką, słodziutki, pyszny, pięknie wygląda, no i cudownie smakuje. Na pewno będzie w przyszłym sezonie ze mną, dlatego zbieramy nasionka. I do czego będę przechowywać nasionka, to Wam pokażę, bo jakiś czas temu sobie zakupiłam oto takie torebeczki papierowe, ale można wykorzystać sobie zwyczajne torebki papierowe. Ja sobie je zakupiłam na AliExpress. I tutaj sobie można podpisać, kiedy zbieraliśmy, no i jaką odmianę pomidorków tutaj umieszczamy. Będę sobie w takich torebeczkach przetrzymywać nasionka pomidorów, ale również zakupiłam sobie taki pojemniczek, to już dość dawno, można powiedzieć taka walizeczka, i przeznaczę ją właśnie na nasionka. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda w środku. Tu jest bodajże czterdzieści takich malutkich pojemniczków takiej wielkości, idealne na nasiona. Ja sobie właśnie tutaj y, nasionka pomidorków będę umieszczać. Otwierane. Pudełeczka nie są typowo na nasiona. Można sobie w tych pudełkach przechowywać różne rzeczy, czy jakieś guziki, koraliki, drobnostki, jakie macie. Ja wykorzystam sobie je właśnie na nasionka pomidorów, bo odmian ich mam dość sporo. No i każdą odmianę tutaj podpiszę jakąś naklejeczką albo markerem i będą nasionka przechowywane do przyszłego sezonu. No a teraz zabieramy się za wyciąganie nasionek, można tak powiedzieć, z pomidorka. Zaczynamy zbieranie nasionek pomidorów. Pierwszy idzie właśnie ten właśnie taki brzydki pomidorek. Mam tutaj kubek z wodą. Do tego będę używać takiego siteczka. To jest takie sitko do zaparzania herbaty. Idealnie pasuje mi tutaj do wypełnienia kubka. Jest pełno wody. No i teraz nasionka sobie przełożę łyżeczką tutaj. No i będę wypukiwać, żeby ta całe, można powiedzieć, ta galaretka zeszła z tych pomidorków i były tylko nasionka. Więc zabieramy się do pracy. No i nasionka wyglądają tak, są oblepione, można powiedzieć, taką właśnie galaretką. Zobaczcie, tego jest bardzo dużo. No i przez to Gdy damy sobie to do wody na sitko, to nam się to wszystko fajnie wypłucze. Zamieszamy jak, yy, jakbyśmy mieszali herbatę i cała ta osłonka zejdzie nam z nasionek. Czy pozyskuję z wszystkich pomidorów nasionka? Powiem Wam, że nie. Tylko z tych odmian, które mi odpowiadają, które chcę mieć w przyszłości jeszcze w swoim ogrodzie, to z tych nasionek, z tych pomidorków zbieram nasiona. Nie zbieram ze wszystkich. Ale muszę Wam powiedzieć, że ostatnio zerwałam sobie tego pomidora, który rośnie w mojej szklarni i jest taki zniekształcony, taki choćby pięć pomidorków na jednym. Na pewno widzieliście na niejednym moim filmiku. I powiem Wam, zerwałam go i spróbowałam i pomidorek jest przepyszny po prostu. Nie spodziewałam się, że tak dziwny pomidor będzie tak pysznie smakował. I nawet nie wiem, co to jest za odmiana, bo tam mam etykietę po, pomieszaną. No i teraz sobie to porządnie wymieszam. No i za chwileczkę Wam pokażę, co dalej robię z nasionkami. No i mamy ręcznik papierowy, nasionka są już przemyte i wystarczy tylko z tego siteczka zrobić coś takiego. Wytrzepać porządnie z tego siteczka. No i mamy nasionka. Wiadomo, że zawsze coś tej jeszcze masy zostanie. Ja sobie później robię tak, że biorę sobie nożyk albo łyżeczkę i rozgarniam te nasionka na cały ręcznik papierowy. Wtedy nam szybciej wyschną. No i pozostawiam je do, do całkowitego wyschnięcia. Potem, gdy całkowicie będą wyschnięte, będą wyglądały tak. Tu już mam takie nasionka pozbierane wcześniej, które już są całkowicie suche. No i teraz je wystarczy tylko poodrywać z tego ręcznika papier, papierowego, no i przełożyć sobie do jakiegoś pudełeczka. Oczywiście zawsze podpisuję, co to za odmiana. Tutaj mam akurat Chupa Chups. Jest to też jedna moja z ulubionych odmian w tym sezonie. Tak wygląda pomidorek.
Właściwie już się tutaj mocno nie wybarwił, powinien być taki bardziej brązowy, a tak żółto-pomarańczowy jest przepyszny, słodziutki, no moje klimaty. To, co ja lubię akurat w pomidorkach. Więc nasionka są pozbierane, czekają tylko, aby je powyciągać z tego ręcznika, no i przełożyć do opakowania. Można również sobie to pozgniatać i tak przechowywać, ale ja wolę, jak to jest w jakichś pojemniczkach posegregowane. No i kochani, ja tak właśnie pozyskuję nasionka ze swoich pomidorków. Możecie w komentarzu pod tym filmikiem napisać, jak Wy pozyskujecie sobie nasionka, w czym przechowujecie, no i czy zbieracie z wszystkich pomidorków, czy też tylko tak jak ja, ze swoich ulubionych odmian. Nie z wszystkich, bo na przykład ten pomidorek Gargamel, z tego nie będę pozyskiwać, bo on mi akurat nie zasmakował. No ale tutaj na przykład te czerwone Mama Irene, to na pewno sobie pozyskam nasionka. No i jeszcze pewnie z jakichś tutaj kilku pomidorków również. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Dzisiaj taki króciutki filmik. Życzę Wam wspaniałego, słonecznego dnia. U mnie właśnie świeci słońce. Pogoda jest przepiękna, dwadzieścia stopni, ale wieje wiatr. Życzę Wam słońca przez cały dzień. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa, pa.